Ale to ma ładny zapach. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj zapraszam Was na test kosmetyków B T dwadzieścia jeden. Tak jak pamiętacie, ostatnio byłam w Korei, w Seulu i trafiłam do mekki produktów w ogóle B T S, B T dwadzieścia jeden, B T everything. <laughs> Stwierdziłam, że pójdę do drogerii i kupię dosłownie wszystko, co było z serii B T dwadzieścia jeden, jeżeli chodzi o makijaż. I okazało się, że jest to taka pokaźna torba kosmetyków, za którą, uwaga, uwaga, zapłaciłam ponad sześćset złotych. I zrobiłam to specjalnie dla Was. <laughs> Łącznie kupiłam dwanaście produktów. Jak widzicie, są to kosmetyki z różnych kategorii. Mamy tutaj kuszony, sticky, jakieś miniaturki, paletki i tak dalej. I to wszystko pokażę Wam w użyciu. Okej, a więc nie ma co dalej gadać i czas przetestować kosmetyki B T dwadzieścia jeden. Ułożyłam sobie te produkty na stole w kolejności, w jakiej będę je używać, żeby było mi łatwiej, dlatego że one nie są wszystkie tak podpisane, wiecie, z przodu. Jest dużo kuszonów, więc stwierdziłam, że tak będzie mi szybciej nakładać. Zacznę od przygotowania skóry do makijażu i tutaj z pomocą przyjdzie mi cushion z Vanem. Jeżeli chodzi o takie bazy, to miałam do wyboru parę różnych, ale stwierdziłam, że takim typowo azjatyckim i takim typowo koreańskim też przygotowaniem skóry jest nałożenie filtru S P F, dlatego że właśnie cushion z Vanem, <laughs> cushion z Vanem, to jest właśnie filtr w formie cushiona. <laughs> Ja w ogóle jestem mega fanką produktów w formie cushion, dlatego że dla mnie to jest super szybkie i super proste w użyciu. Więc tutaj właśnie mamy z przodu, jak widzicie, Vana. Potem tutaj w środku też jest gąbeczka z jego twarzą, taka czarna. I teraz, kiedy to otworzę, jest oczywiście ten zabezpieczający papierek. I tu otworzę też, żebyśmy mogli razem zobaczyć. I uwaga. U. Wygląda to w ten sposób i tak jak wszystkie właśnie kuszony z filtrem przeciwsłonecznym, jest po prostu biały. I inne bazy do wyboru, które były, możecie sobie zobaczyć tutaj. Właśnie stwierdziłam, że filtr przeciwsłoneczny też będę używać tak nie do makijażu, ale jak gdyby na co dzień, więc wybrałam Vana. Okej, w takim razie biorę gąbeczkę. Przepiękna w ogóle. Bardzo mi się podoba, że właśnie w tym produkcie też jest dedykowana gąbeczka. Pacam. Mam nadzieję tylko, że nie będzie biały na skórze, bo czasami się właśnie zdarza, że te azjatyckie filtry właśnie są białe, ale o nie! Nie jest biały w ogóle, zupełnie przezroczysty, ale czad. Ale trochę mam wrażenie, jakbym nic nie nakładała w zasadzie, ale czuję, że jest wilgotny. Jeżeli chodzi o zapach, To jest perfumowany, taki delikatnie kwiatowy, można by powiedzieć. Tak by the way, to błagam, nie zwracajcie uwagi na to, co mam tutaj na policzku, bo ja nie wiem, skąd się to wzięło i jak to jest możliwe, że to jest takie wielkie i tak bardzo krzyczy do was i do mnie też, ale przy następnym kroku mam nadzieję, że to już zniknie. Więc tak jak mówiłam, używanie cushionów jest super proste, bardzo fajne z tego względu, że nie brudzicie sobie rąk i na przykład jak chcecie sobie nałożyć filtr, to nie musicie nakładać brudnymi rękoma, w sensie jak gdzieś jesteście na mieście, możecie sobie doklepać. No i potem wasze ręce też nie są brudne, więc to jest mega fajna opcja. Przechodzimy do kolejnego kroku. I tutaj uwaga, uwaga, zaskoczenie, kolejny cushion. Tym razem z Chimim. Chimi, chimi, jej, chimi, jej, chimi, yo. <laughs> W każdym razie cushion z Chimim i to jest podkład. I jak go otworzę, to jak widzicie też ma gąbeczkę z nim, co jest super fajne, bo jest i na zewnątrz, i w środku, mega czad. I tutaj też było do wyboru parę tych podkładów, w sensie różne postacie miały swoje różne podkłady. I ja wybrałam akurat podkład z Chimim, dlatego że on jest długotrwały, znaczy w sensie long lasting, ale był jeszcze satynowy z tatą, tata, wodny cushion z Cookiem, taki bardzo mocno kryjący z R J-em. Postawiłam na ten. A przy okazji jest cute. Więc teraz otwieram. Znowu zabezpieczenie. A tak poza tym to oni zrobili serię swoich kosmetyków przy współpracy z V T Cosmetics. Właśnie do ich sklepu poszłam, żeby kupić ich produkty. Uuu, nice, okej. Teraz mam nadzieję, że to będzie mój kolor, dlatego że z tego co pamiętam, to chyba były tylko dwa kolory dostępne. Gąbeczka. O, nice, to lubię. Czasami w cushionach zdarza się tak, że się nabiera bardzo mało produktu, a tutaj już za pierwszym jak gdyby plaśnięciem jest go dużo. Teraz zobaczymy jak z kryciem. O Boże, jest jasny, okej. No dobra, lepiej, żeby był trochę za jasny niż za ciemny. To, co zauważyłam, to to, że na pewno ma dobre krycie. I to nacisnęłam ten cushion raz i rzeczywiście starcza na pół czoła. Trochę się nie spodziewałam, że wiecie, kosmetyki jak gdyby fanowskie będą takiej dobrej jakości. Chyba jest to po prostu kwestia tego, że było to robione w Korei i właśnie przy współpracy z firmą kosmetyczną. Ten produkt oceniam na razie jako bardzo dobry. Jeszcze zobaczymy, jak długo się będzie utrzymywał, ale jeżeli chodzi o samo, wiecie, to jak wygląda teraz, to wygląda naprawdę fajnie. I teraz przejdę do korektora, chociaż mam wrażenie, że po tym kuszonie tak naprawdę go nie potrzebuję. I mam tutaj korektor z postacią Van. I specjalnie powiedziałam z postacią, żeby nie mówić z Vanem <laughs> kolejny raz. I tutaj specjalnie zostawiłam w jak gdyby oryginalnym opakowaniu plastikowym, dlatego że chciałam wam pokazać, jak jest pięknie zapakowany. I akurat wyjątkowo ten produkt kupiłam w sklepie Line Friends, dlatego że niektóre z tych kosmetyków były dostępne na przykład właśnie w sklepie Line Friends, ale większość jednak było w V T Cosmetics. Więc to się nazywa Art in Stick Concealer. Samo opakowanie wygląda tak. Jest na górze Van, w ogóle przepiękny kolor opakowania. Wygląda w ten sposób, jest to wykręcany korektor. Teraz jest dosyć gorąco i mam nadzieję, że on się cały nie rozpuścił. I o dziwo też mam wrażenie, że on ma ciemniejszy kolor niż ten cushion. Zobaczę tu.
Tak, jest troszeczkę ciemniejszy, ale na szczęście nie bardzo dużo. A jeszcze pod oczami, mimo że jest delikatnie ciemniejszy. W każdym razie mogłam to teraz rozklepać palcem, ale jak byłam w Olive Young, to kupiłam sobie jeszcze taki kuszony z mangiem i chciałam sobie właśnie rozetrzeć to tym, bo uważam, że on jest mega słodki. Zresztą widzicie po paznokciach, że bardzo go lubię. Ja zwykle nie przepadam za produktami w sticku, bo mam wrażenie, że mają bardzo taką ciężką jakby formułę, ale ten nie jest o dziwo jakiś taki gęsty. I teraz wyobraźcie sobie, że w ich kolekcji jest też coś, co jest bardzo rzadkie na koreańskim rynku, czyli stick do konturowania. W ogóle produkty do konturowania są mniejszością w Korei, a tutaj w ich kolekcji znalazł się stick do konturowania. Byłam bardzo zaskoczona, ale pozytywnie. I tutaj znowu jest Chimmy. Nie było do wyboru żadnych innych postaci, jeżeli chodzi właśnie o konturowanie. I nie było też innych kolorów. Wygląda w ten sposób. I mam nadzieję, że to będzie dobry kolor. Hmm. No dobra, pewno jest to ciepły odcień sticku, ale nie jest najgorzej. Znam ten zapach. To pachnie trochę jak jakiś taki krem, trochę jak masło, taki wiecie, taki na pewno zapach jakichś takich tłustych rzeczy. Ale chyba nie będę tego rozcierała żadnym kuszonem, tylko wezmę sobie normalnie pędzelek. Bo oni chyba nie mieli pędzli w swojej kolekcji, tylko same jak gdyby produkty. O kurczę, jak to rozcieram, to wydaje mi się, że to jest nawet takie jeszcze bardziej ciepłe. Że wiecie, w porównaniu to, co jest tu i tu, mam wrażenie, że to jest trochę takie bardziej rudawe. Rozciera się jednolicie, w sensie nie robi plam, tylko po prostu ja chyba nałożyłam go sobie za dużo. I teraz nałożę sobie trochę bezpośrednio na pędzelek i dam na nos. No jak na mój gust jest troszeczkę za ciepły, wolałam jednak mniej takiej czerwieni. I teraz, kiedy to już mam gotowe, przechodzę do kolejnego produktu, którym jest, nie zgadniecie, kolejny cushion. Tym razem cushion z koją. I jest to o wiele mniejszy, porównując do tych poprzednich, jest o wiele mniejszym kuszonem, dlatego że jest to, uwaga, tum, dum, dum, cushion z różem. Uwielbiam rozwiązanie tego, żeby róż był właśnie w formie kuszonu i w formie takiej trochę bardziej płynnej, dlatego że on wtedy inaczej wygląda na skórze. Jest taki, ten kolor wydaje się, jakby był trochę bardziej ze skóry, a nie na skórze, co jest moim zdaniem bardziej naturalne. I tutaj dostępnych było parę kolorów. Jeden był w kolorze malinowym z szukim, drugi to właśnie jest koja z kolorem papaja i trzeci był jeszcze mang w kolorze figi. I ja stwierdziłam, że papaja podoba mi się najbardziej i już Wam pokazuję, jak wygląda. Przede wszystkim gąbeczka z koją, z oczami w serduszka. Przepiękne, cudowny pomysł, mega mi się podoba. I w ogóle zobaczcie, jaka ta gąbeczka jest malutka. Porównując do zwykłej gąbeczki, ta jest po prostu przeurocza, miniaturowa. Już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. Uwaga, czy jesteście to gotowi? Tan, dan, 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 tan. Tak.
Wygląda przepięknie. Koja w dwa palce i naciskam kuszyn papajowy. I zobaczę, ile tu wychodzi koloru. No nie jest tego dużo, ale możliwe, że pigment jest dosyć mocno nasycony, więc też nie chcę przesadzić. Na razie w ogóle nie wygląda to jak nic, ale spróbujmy. Okej, widzę trochę koloru, ale to jest, tak jak mówiłam, taki bardzo, wiecie, transparentny, taki, który da się budować. Na pewno czuję wilgoć na skórze. Ojejku, ale to jest ładne! Bardzo delikatny kolor, który właśnie tak wychodzi Wam ze skóry. W sensie przynajmniej tak to wygląda, jakby to był kolor waszej skóry, a nie coś namalowanego. Zastanawiam się tylko, na ile te kuszony wystarczą. Nakładam sobie specjalnie tak wysoko róż, bo właśnie w Korei sobie dziewczyny nakładają wysoko. Przepiękne to jest. I teraz aż trochę mi przykro, że nie kupiłam sobie reszty kolorów. Wow! I teraz nadszedł czas na kolejny produkt w sticku. I to też jest produkt, który jest rzadko spotykany, a jednak oni mają w swojej ofercie. Stick z królikiem Kukim. I to jest stick, słuchajcie, rozświetlający. To jest dosyć rzadki produkt, w ogóle rozświetlacz w Korei, a jednak właśnie mają razem z tym stickiem do konturowania w ofercie, co jest w ogóle mega fajne. No przepiękne, różowy stick. Po prostu musiałam go mieć. Ale że jest to mokry produkt, to nałożę go teraz. I zastanawiam się, jak to będzie najlepiej nałożyć. Dobra, może ja sobie to sprawdzę w ogóle na ręku. Wygląda. Ma taki perłowy pobłysk, ale nie jest jakiś bardzo, bardzo mocny. Ja mam nadzieję, że go widzicie jakkolwiek. O, może tak lepiej. Bo jak go nakładałam tak bezpośrednio na skórę, to troszeczkę mi zmazywał jakby tego, co było pod spodem. Wolałabym chyba taki bardziej złotawy pobłysk, a nie było żadnego innego sticku z rozświetleniem. W ogóle żadnego innego rozświetlacza. To był chyba jedyny taki produkt. Jak na razie wygląda na to, że to jest pierwszy produkt, który jest taki se. No w porównaniu do tego, jakie ja znam rozświetlacze i do czego ja jestem przyzwyczajona, no to to jest takie prawie nic, słuchajcie, prawie nic. Kolejnym produktem, który nałożę, jest puder. Puder, bo to nie jest taki jak gdyby normalny puder. Nazywa się to Art in Pore Pact. Coś, co ma zmniejszać pory, w sensie zmniejszać widoczność porów i przy okazji kontrolować sebum. A przy okazji w pięknym opakowaniu. I tym razem są tutaj wszyscy przedstawiciele B T dwadzieścia jeden i w środku, wow, okej, znowu gąbeczka jakby, tylko tym razem ona jest troszeczkę inna, już Wam pokazuję, ale szczerze mówiąc nie spodziewałam się tego, że tu będzie gąbeczka, a chociaż mogłam, bo tutaj wszystko jest gąbeczką.
Więc tak wygląda standardowa gąbeczka, która jest taka jakby, wiecie, no taka silikonowa, kojarzycie te gąbeczki, taka lateksowo, silikonowo, coś tam. A ta gąbeczka ma jakby włosie, czyli to jest trochę taki puszek do nakładania pudru, tylko w formie zupełnie tej samej, którą możemy zobaczyć w tych lateksowych gąbeczkach. Biorę moją gąbeczkę, mój puszek, puszek okruszek. I mam nadzieję, że to nie będzie białe, tylko będzie transparentne. Uuu! O! Ale to ma ładny zapach. Jak to pachnie w ogóle? Jakiś kwiatowy, może coś w stylu jaśminu? Coś takiego, ale przepięknie pachnie. Dopiero poczułam, jak zbliżyłam puszek do siebie. Mmm, nice. Okej. Wow, dobra. Rzeczywiście wygładza. Rzeczywiście widzę, że jak gdyby tak mi, wiecie, wyrównało tą skórę. Wow! I naprawdę jestem w szoku. Nie spodziewałabym się, że te produkty będą takiej dobrej jakości. I na szczęście nie wybiela, tylko jak widzicie jest zupełnie transparentny. Tylko ja po prostu już mam wybieloną twarz <laughs> przez ten cushion foundation. Ale fajnie, bardzo mi się podoba efekt tego pudru. Mam nadzieję też, że utrzymuje matową skórę. Więc teraz przejdę do kolejnego kroku. I kolejnym krokiem wydaje mi się, że są brwi. I tutaj długo się naszukałam produktu do brwi, dlatego że wszystkie były wyprzedane. Jak poszłam do sklepu właśnie V T Cosmetics, tam gdzie była cała seria B T dwadzieścia jeden, no to pani powiedziała, że wszystkie kolory są wyprzedane. I potem chodziłam i chodziłam i w końcu znalazłam właśnie w Line Friends. Wygląda to w ten sposób, czyli to jest w takiej jakby tubce trochę jak maskara. I one były dostępne w czterech wersjach kolorystycznych. Był z Mangiem, właśnie z Vanem, Shukim i R J-em. Ja wybrałam z Vanem. To się w ogóle nazywa Air Fit Tattoo Brow. I odcień, który ja mam, nazywa się Hazelnut Latte. I wszystkie z tego, co pamiętam, właśnie były latte. Ale to, co zauważyłam, co jest super w tym produkcie, to uwaga, obczajcie końcówkę. Tan, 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 tan. Jest to połączenie dwóch produktów w jednym, jakby na jednej szczoteczce, dlatego że najpierw macie końcówkę taką do nakładania, a potem takie właśnie rozczesywanie, układanie. Więc nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Stwierdziłam, że to jest mega, mega fajne i właśnie bardzo chciałam wypróbować. Przy czym to był chyba właśnie też jedyny produkt do brwi, więc nie miałam wyboru. Niestety nie mam dokładnie pojęcia, jak się tego używa, czy najpierw się nakłada tym, czy tym. Jak gdyby jestem trochę w kropce, bo nigdy czegoś takiego nie używałam, więc jakbym tego używała źle, to przepraszam bardzo. Teraz raz kozie wio. Spróbuję to zrobić tak, że najpierw użyję tej końcówki. Dobra, trochę się czuję, jakbym nakładała pomadkę. Formuła nie jest gęsta, jest troszeczkę transparentna. Mam wrażenie, że to jest trochę jakby taki tint do brwi.
I nawet da się wyrysować ten kształt, bo to jest w miarę precyzyjne. No dobra, i teraz szczoteczka, jak to zadziała? Bałam się trochę, że będę się kolorować tą drugą częścią, ale na szczęście jest to jakoś tak zrobione, że sobie nie przeszkadzają. Jeżeli chodzi właśnie o produkty do oczu, to mieli na pewno dwie takie duże palety, parę mniejszych, takich na przykład po dwa cienie i jeszcze takie płynne cienie. Więc stwierdziłam, że kupię z dwóch rodzajów, i płynny, i suchy. Z płynnych cieni dostępne były cztery kolory. Był Shuki, Tata, Van i R J, czyli alpaka. Jeżeli chodzi właśnie o moich ulubieńców, to chyba najbardziej jest Monk i R J. To są tacy słodcy. Nazywa się to Art in Eye Liquid, czyli jest to po prostu taki płynny cień do oczu. Kolor numer jeden. To jest chyba najpiększe, najpiększe. To jest najpiększe opakowanie, jakie widziałam właśnie z ich serii, dlatego że mają taką miniaturową maskotkę na górze. Jest to taki, nazwałabym to cień bazowy, czyli po prostu można sobie nałożyć jeden taki cień na powiekę. Jest w takim totalnie neutralnym, nude'owym kolorze. Teraz mam opaloną dłoń, więc mi się zupełnie zmieszało. Natomiast to po prostu jest taki bardzo naturalny cień, który można wetrzeć całą powiekę i wtedy macie coś na oku, ale nie jest to za dużo, no jest też bardzo, bardzo szybkie. Więc pomyślałam, że użyję sobie tego jako bazy. I akurat używanie tego produktu jestem pewna, że sprawi mi wielką radość, dlatego że samo odkręcanie, kiedy ta alpaka się obraca po prostu, no przecudowne. Na, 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 na. Czas na nakładanie. To jest najbardziej neutralny z tych wszystkich cieni, które były, ale ogólnie wszystkie z nich były takie bardzo delikatne. To chyba akurat był produkt, który wybrałam tylko i wyłącznie dla opakowania właśnie z R J-em. No, wyrównało mi kolor powieki i teraz jestem gotowa na przyjęcie prawdziwych cieni. Ty teraz sobie staniesz obok i po prostu będziesz na mnie patrzył, bo jesteś przecudowny. Czyli przechodząc do cieni do oczu, tak jak mówiłam, były dwie duże palety, dwie wersje kolorystyczne. I ja zapytałam panią w sklepie, która wersja jest bardziej popularna, którą właśnie kupują Koreanki. I pani powiedziała, że ta. I to jest paleta numer zero jeden. Znowu są wszyscy. I uwaga, dan, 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 dan! Wygląda w ten sposób. I przy okazji chciałam też Wam pokazać, że w środku jest piękny nadruk. Bardzo ładnie postarali się, że jest wszystko, wiecie, w środku i na zewnątrz, bardzo ładnie. A tutaj są wypisane kolory tych cieni, oczywiście po koreańsku, więc nie rozumiem. Jeszcze z zewnątrz chciałam Wam pokazać, jak to przepięknie wygląda. Też są wszystkie postaci naraz. Halo! O! Okej. Więc wypadło coś, co chyba nie nadaje się do żadnego użytku, bo jest to pędzelek B T dwadzieścia jeden. Nie chowa się, jest taki po prostu. Myślę, że byłoby bardzo trudno się nim posługiwać, chociaż jako taki, wiecie, emergency Jest ewentualnie do nałożenia właśnie, nie wiem, jakiegoś jednego cienia. W środku paleta wygląda w ten sposób. I jak się możecie spodziewać, to są właśnie kolory, które dziewczyny w Korei używają najczęściej. Druga paleta była taka trochę bardziej chyba fioletowawo-różowawa. I z tego co widzę, jest tutaj tylko jeden matowy cień i on jest największy, taki ciepły brąz. Potem mamy taki perłowy cień i dalej mamy różne wariacje takich pomarańczy, róży, brązów. Tutaj jest jeszcze też taki jaśniejszy złoty waniliowy, ale właśnie cała reszta już jest błyszcząca i tylko ten jeden matowy. I pozwolicie, że użyję własnych pędzli, a nie tego, bo chyba jednym pędzlem takim by się nie udało. Zacznę sobie może od tego najjaśniejszego koloru, żeby zobaczyć w ogóle, jakie to ma krycie. Nałożę na taki bardziej płaski pędzelek. O! O, okej, widać. Błyszczy się. Uuu, tak, i chyba to będę mogła potem nałożyć też jako rozświetlacz właśnie na policzki. Nie wiem, jaki będzie efekt końcowy, ale właśnie chciałabym przetestować jak najwięcej kolorów. Więc może teraz wezmę ten złoty, bo też mi się bardzo podoba. Płaski pędzelek. I uwaga, jak to będzie wyglądało. Nałożę go sobie. Okej. Jakoś się bardzo zawiodłam, w sensie, że on nie ma ani widocznego jakiegoś pigmentu, ani widocznego błysku, jest taki dziwny. To teraz w takim razie może pójdę dalej i wezmę ten pomarańczowy. Mam nadzieję, że na nim się nie zawiodę. Wiecie co, może one po prostu... Czekajcie, spróbuję palcem, bo może one po prostu pędzlem się nie chcą nakładać? Hmm. No dobra, dobra, dobra. To najwidoczniej nie idzie. Więc może sobie zmyję tą powiekę i nałożę bazę pod cienie. No i wydaje mi się, że na takiej bazie to na pewno wyjdzie lepiej. Ale z drugiej strony, wiecie, ja nie lubię, jak do cieni jak gdyby trzeba użyć bazy, żeby działały. Bo rozumiem, że na przykład można użyć bazy, żeby na przykład kolor był bardziej intensywny, albo żeby błysk był bardziej intensywny, ale jeżeli muszę nałożyć bazę, bo inaczej te cienie w ogóle jak gdyby nie działają, no to wtedy chyba znaczy, że te cienie jednak nie są takie super. Znowu nakładam sobie tutaj ten świetlisty cień, ale on wyglądał dobrze od samego początku. Uuu, ale on jest ładny, serio, tak mi się podoba w ogóle ten kolor. Świetny na rozświetlacz. Dajesz. Show me your strength. No, jest na pewno lepiej. W ogóle zrobię tęczę, słuchajcie, nałożę na oko wszystkie te kolory. Teraz w takim razie ten pomarańczowy. Tym samym pędzlem, tylko drugą stroną. No dobra, na pewno lepiej niż wyglądało na początku, bo teraz przynajmniej coś widać. W takim razie może przejdę do tego cienia i zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Zmienię tylko pędzelek, ale też zostanę przy płaskim. I spójrzmy na to.
No cóż, muszę przyznać, że już dawno nie miałam takich delikatnych cieni. Teraz przejdę do najciemniejszego koloru. Takim okrągłym pędzelkiem. Uuu, o, o, może on będzie... Okej, o! No dobra, on rzeczywiście jest taki o wiele bardziej intensywny. Może wezmę jeszcze ten środkowy cień, matowy. Właśnie, o! O, a ten matowy to chyba ma dobre krycie. Mam wrażenie, że one się bardzo słabo trzymają powieki. I wezmę tylko ten matowy cień i nałożę tak po całości jako bazę. No i rzeczywiście ten matowy ma największe krycie, w sensie, że wystarczy, że tylko raz zamoczę i już mogę przetrzeć całą dolną powiekę. Wezmę inny zbity pędzelek, nałożę go na dolną powiekę w wewnętrznym kąciku. Nie widzę jego koloru za bardzo. Wygląda w teorii tak. I na mokry palec, bo jest gorący i się pocę, to wygląda całkiem fajnie i ma jakieś krycie, ale jak się to nakłada pędzelkiem i nakłada się na oko, to jakby tego cienia w ogóle nie widać. Ale to, co na razie tutaj jest, no to wygląda dosyć słabo. W sensie widać te cienie, ale ile ja się musiałam napracować, ile ja musiałam nałożyć warstw, to trochę za dużo. Ale wezmę sobie ten najjaśniejszy cień na taki duży pędzelek i rozprowadzę go w miejscu, w którym powinna mieć rozświetlacz. No i teraz to jest rozświetlone. Słuchajcie. Jeżeli chodzi o produkty do oczu, to mają tylko właśnie cienie, a nie mają na przykład kredek, linerów ani maskary, więc tutaj będę musiała użyć swoich produktów. Tutaj chyba nie będę używała linera, tylko wezmę sobie taką ciemnobrązową kredkę do oczu, prawie czarną. Kręcę sobie rzęsy zalotką. Tuszuję tuszem Kill Lash z marki Clio. I teraz, kiedy oczy mam już skończone, mogę przejść do ust. I w tej kategorii B T dwadzieścia jeden zrobiło najwięcej produktów, dlatego że do wyboru były pomadki w sticku, e, lakiery do ust, tinty do ust i jeszcze kredki, takie konturówki. Konturówek akurat nie używam, więc nie kupiłam tego produktu wyjątkowo, ale za to kupiłam dwa różne rodzaje produktów do ust. Kupiłam Glow Lip Lakier z Shukim i taki przecudowny zestaw miniaturowych pomadek, któremu po prostu nie mogłam się oprzeć. Jest powieszony na breloczku, więc można sobie to przypiąć na przykład do torebki, do kluczy, do portfela, do czegokolwiek i macie po prostu pod ręką trzy miniaturowe pomadki w perfekcyjnych kolorach, dlatego że jest jedna różowa, jest jedna taka bardziej pomarańczowawa i jedna czerwona, czyli typ. Zakochałam się w tym i stwierdziłam, że po prostu jest to najlepsza rzecz ever, bo zajmuje mało miejsca, zawsze można mieć pod ręką i są aż trzy różne kolory pomadek do wyboru.
Jeżeli chodzi o ten lakier do ust, to mam tutaj go w kolorze numer dwa. Tak jak mówiłam, były jeszcze tinty, ale one nie za bardzo mi się podobały, jak je nakładałam na rękę, więc zdecydowałam się na te dwa produkty. Znowu jest to seria produktów, które mają miniaturowe, jak gdyby maskotki na górze. I tu jest właśnie Shuki. Pokazuję Wam, jak wygląda kolor. Ah. Spójrzcie tylko na to, jak bardzo jest intensywny. Uwaga. Ten kolor jest przepiękny, bo jest takim jakby trochę pomarańczem, ale trochę jest tam różu, czerwieni. Bardzo ładny kolor. Jak sprawdziłam, to on się nazywa Mellow Coral. Ale teraz chciałam Wam jeszcze pokazać na ręku te pomadki. Zacznę od różowego koloru, który się nazywa Pink Rose. Wow, Jezu, jakie to jest malutkie! O mój Boże, przepiękne. Dobra. Uuu, Pink Rose. On jest naprawdę, naprawdę różowy. Teraz Red Wing, czerwone skrzydło. Uuu, to będzie chyba taki typowy czerwony, a jednak nie, on jest troszeczkę bardziej taki różowawy, można powiedzieć, że winny kolor. I ostatni Pure Coral. Uuu, o, okej. Dosyć mocno jarzeniowy, ale o dziwo też jest w takim różowawym odcieniu, więc powiedziałabym, że wszystkie te kolory mają różowawe jakby takie podbicie. A więc uwaga, lecimy z koralem, ale to jest fajne, Boże, no po prostu bryloczek z pomadkami. Uuu, intensywny, o Boże, neonowy. Mmm, pachnie owocowo, trochę jak jakieś żelki. Ogólnie przyjemnie, komfortowo na ustach, więc jedyne co, to tylko ten kolor jest taki trochę dziwny dla mnie, przynajmniej teraz. Sprawdzę jeszcze czerwoną. Może w czerwonej będzie pięknie. I Red Wing. Mmm, ładny. Więc tak się prezentuje ta pomadka. Też bardzo fajne krycie. Super wygląda. Jest taka hmm, trochę bardziej świecąca niż ja zwykle używam, bo ja jednak używam matowych, ale bardzo fajna. No i w bryloczku, więc zawsze przy sobie, jak zapomnicie czy coś, potrzebujecie mieć pomadkę, to badał! Oto i ona. I teraz przechodzę do koloru numer trzy, tylko tym razem już z wykorzystaniem tego lakieru. Ten kolor też jest intensywny, jak widzę, ale przynajmniej jest taki chociaż trochę w pomarańczy. Mm. Też ma ładny zapach, ale zupełnie inny niż pomadki. Ale ma bardzo wygodny aplikator. No słuchajcie, kolor wygląda super. Tak prezentuje się gotowy makijaż i napiszcie w komentarzu, który z tych produktów uważacie, że jest najfajniejszy i czy sześćset złotych za taki zestaw byście wydali, w sensie kupilibyście taki zestaw, jeżeli jesteście fanami, czy zdecydowanie za dużo. Czekam na wasze komentarze i widzimy się oczywiście w następny piątek na tym kanale I w następną środę na kanale Vlog. I jeżeli jeszcze nie obejrzeliście wszystkich filmów z Korei, czyli między innymi hauli i różnych dziwnych filmów, które nagrywałam będąc w Korei, to koniecznie nadróbcie. I na kanale Vlog, i na kanale Beauty mam filmy prosto z Korei. A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie film po lewej albo po prawej, a jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie to nadróbcie, klikając tutaj na górze. Dziękuję pięknie, dziękuję.